Jak widzimy, polskie PKB w trzecim kwartale 2022 roku radzi sobie w Unii Europejskiej najlepiej w porównaniu do czwartego kwartału 2019 roku. W porównaniu z tamtym okresem wzrosło aż o 9,2%. Dwoje ekoterrorystów w ramach protestów przykleiło się w operze do barierki na podejście dla dyrygenta. Pracownicy techniczni odkręcili barierkę i usunęli osoby protestujące na zaplecze. Polski rząd i Ministerstwo Finansów chce opodatkować cukier występujący naturalnie w owocach. Nowa opłata cukrowa ma objąć produkty z owoców i warzyw z co najmniej 20% zawartością naturalnego soku, który nie zawiera dodatku cukru, a także naturalne soki bez dodatku cukru, ale do których dodawane są składniki zwiększające ich wartości zdrowotne. Instytut Staszica napisał, że nie ma to nic wspólnego z polityką prozdrowotną, a jedynie z polityką fiskalną. Jest to też fenomen na skalę światową. Kraków chce podwyższyć opłaty w strefie płatnego parkowania. W strefie A godzina parkowania będzie kosztować 7 zł, w strefie B 6 zł, a w strefie C 5 zł. Dodatkowo opłaty będą naliczane także w niedzielę. FBI proponuje 250 tysięcy dolarów za informację, która doprowadzi do aresztowania Jewgenija Prigożyna, tak zwanego kucharza Putina, założyciela grupy Wagnera. Strona ukraińska potwierdziła likwidację irańskich instruktorów, którzy pomagali Rosjanom w pilotowaniu dronów kamikadze. Najprawdopodobniej zginęło 10 instruktorów. Nade mną widzimy zdjęcie satelitarne przedstawiające oświetlenie w nocy poszczególnych regionów i jak widzimy, Ukraina na tym zdjęciu w dużej większości jest czarną plamą.
Красавцы!